Dobry wieczór Państwu. Cieszę się, że możemy się tutaj wszyscy dzisiaj spotkać.
Jesteśmy na koncercie Muzyka nie wyklucza. Ile osób, wow! Muzyk, autor tekstów, kompozytor, człowiek, który stworzył takie przeboje jak Ptaki na niebie, Kochać inaczej, bo będzie to oczywiście Marek Kościkiewicz.
Szlachetny cel na ufundowanie stypendiów artystycznych dla utalentowanych ludzi z niepełnosprawnościami.
Muzyka nie wyklucza, potrzeba tylko klucza, który otworzy drzwi, Rytm powie dźwięki. Muzyka nie wyklucza, potrzeba tylko klucza, potrzeba klucza, otworzy drzwi. Wspomnienia i piosenki przywiodły cię aż tu.